Media huczą naszej transmisji. Ludzie już wiedzą.
Ta cała transmisja była błędem. Oni nie będą z nami negocjować. Było pokazać, że jesteśmy gotowi do walki.
Przemoc to nie rozwiązanie. Trzeba z nimi rozmawiać, ludzie na pewno nas wysłuchają. Simon zapłacił swoim życiem.
Simon oddał życie za naszą sprawę.
Co to za różnica?
To bohater. Zginął w imię rewolucji i nie będzie jedyny.
Nie chcę rewolucji z przelewem krwi.
To żyj jak niewolnik. Jeśli nie chcesz walczyć o swoją wolność, to może na nią nie zasługujesz.
North jak
Dosyć tego!
No i co teraz zrobimy?
Hej, jestem Kiwi i witam Was w kolejnym odcinku Detroit: Become Human. Na samym wstępie powiem Wam małe ogłoszenie, że ja już nagrałam ten odcinek.
W całym
I wszystko ładnie, pięknie, a po jakby nagraniu, wyłączeniu, pożegnaniu się, znaczy pożegnaniu, a potem wyłączeniu nagrania, okazuje się, że Detroit był jakby inaczej, jakby rozdzielczość miała wychwycona i przez to ucięło mi ten poczek i to na dole. Przez to ja ponownie nagrywam odcinek, także nie dziwcie się, jeśli powtórzę schemat, bądź zrobię jakby więcej niż powinnam zrobić. Także co, możemy kontynuować dalej.
Detroit działa 5 sklepów Cyberlife.
Ja wam powiedziałam wszystko, co chciałam powiedzieć.
Sprzedają nas jak zwykłe towary.
Mam nadzieję, że przeżyję jeszcze raz to samo, co w
Zaatakujemy te sklepy i uwolnimy naszych braci.
Atakować sklepy?
poprzednim odcinku.
Nigdy tego nie robiliśmy, na pewno są chronione. Mają zabezpieczenie.
Stworzymy 5 grup, po jednej na sklep. Złamiemy zabezpieczenia i wejdziemy.
Jerycho podziw.
Równocześnie o 2 rano, bez przemocy.
North przyjaźń.
Uwolnimy naszych i zwiejemy, zanim zjawi się policja. Zapamiętamy tę noc na długo.
I no niestety wiem, jak to teraz ograć.
Czekałam na to od bardzo dawna.
No, Marcus! Rozumiem, że przeżywasz to, że jeszcze raz się widzimy, ale bez przesady. <sighs>
Marcus, tędy, szybko! W porządku, już czysto.
W okolicy pewnie jest więcej policji. Musimy uważać.
Dobra, lećcie już do tego sklepu. Ja już wiem, <laughs> gdzie ono jest, a nie tak jak szukałam po okolicy.
Sklep jest tutaj.
No, szybciej, szybciej, szybciej. Pięknie.
Tym dla nich jesteśmy.
Weź, kobieto, wyciągnij te włosy, bo aż mnie boli.
Tylko towarem na sklepowej witrynie.
No chyba, żebyś miała krótsze, to tam jeszcze, ale ty masz długie włosy.
Już niedługo poznają prawdę. Wyciągnijmy ich.
W ogóle androidom rosną włosy?
Trzymamy się planu. Wyłączymy alarmy i zajmiemy teren. Zaczynamy dokładnie za 10 minut.
Okej, mamy czasówkę, mam nadzieję, że zdążymy.
Na co czekamy?
Analizuj.
Widzisz system alarmowy?
Na razie wezmę tutaj androidy, zaznaczę. Bo wcześniej jedynie serię AX zobaczyłam. Okej.
Mam go.
Pięknie. W ogóle chciałabym też zobaczyć, gdzie prowadzą te wszystkie kable. Ciekawie by było.
Od czego zaczniemy?
Znalazłem zabezpieczenia. Chyba damy radę je wyłączyć.
O!
Chodź za mną.
Dobra, ale najpierw tutaj pana nawrócimy.
Jesteś wolny.
Czy ja bym mogła tylko...
Dron obserwacyjny. Trzeba się go pozbyć.
Ciężko będzie go sięgnąć.
Jesteśmy od nich lepsi, a to oni nami rządzą. To się wkrótce zmieni.
Okej. Za chwileczkę. Tutaj proszę, pana następnego.
Przebudzam cię. Idź do Jerycha.
Jerycho go, Jerycho go. Go to Jerycho.
Jesteś wolny.
Dobra. Gdzie jest ten tron? O, tu. Ja już wiem, którędy to zrobić. O, tędy. Tak, można to sięgnąć.
Aha. Najpierw potrzebujemy tędy. I jeszcze się wespniemy. I dopiero wtedy sięgniemy. Ja już trzymam przycisk. Trzymam! Dziękuję. Muszę się podrapać.
Oby tylko nie zdążył zawiadomić Gliny.
North, koleżeństwo.
Przekonamy się.
A nie powinno być najpierw koleżeństwo, a potem przyjaźń? Tak mi się zresztą wydaje. Sieć zlokalizowana. Nawróć.
Przebudzam cię. Idź do Jerycha.
Uklęknij. Zneutralizuj. Stworzono obiekt wewnętrzny. Czyli kamery... Jak ktoś, to niech mi ktoś wytłumaczy. Kamery będą się cofać, czy będą wyłączone?
No nieźle, Marcus.
No bo piszę tutaj, że jest wyłączone, ale jednak...
Ulicą jeżdżą auta. Zablokujmy ją.
Jeden kierunek pójdzie jak spłatka. Marcus! Marcus, chodź zobacz!
No co tym razem? Dziewczyno! Ja wiem, co mam robić. Już teraz wiem. Okay, najpierw tutaj panów nawrócimy, żeby nam też nie przeszkodzili niczym.
Uwalniam cię.
Pięknie. Tutaj widzicie, trzymam.
Road close.
I już. Nikt nie będzie nam przeszkadzał.
Okej, tutaj jeszcze mamy
Plac już zabezpieczony. Możemy dostać się do sklepu.
następnych tutaj.
I jak niby chcesz to zrobić?
Staranujemy witrynę ciężarówką.
Że jak?
Niedaleko jest budowa, na pewno coś tam znajdziemy.
No i tych dialogów ogółem to ja nie słyszałam. Ale tak, pokaż mi to. Tron jest zneutralizowany. No bo jeszcze... Czekajcie, czekajcie, co tutaj jeszcze jest? Spójrz.
No i jest.
Chyba wszystko mamy, bo dron został zneutralizowany, alarm został wyłączony. No tak, jak szarpniesz z kłódką, to na pewno kłódka odpadnie.
Na to czekamy.
Masz całkowitą rację, Marcus.
Dobra, załatwione. Wystarczy tylko stąd wyjechać.
Ja mam naprawdę nadzieję, że ja o niczym nie zapomniałam. Zhakuj. Ciekawe, czy ja to jest łapanie? A no.
Pora narobić troszeczkę hałasu.
Bo ja jakby, bo to, tak jak mówiłam, to jest powtórka. Ja miałam jeszcze coś takiego, że zobacz, czy wszystko, albo wejść, albo zobacz, czy wszystko już masz gotowe, no wiecie. To wjazdu.
Wiedziałam, że będzie dobra zabawa.
To co? Gotowi? Cel, bal.
Mam nadzieję, że nie słyszycie aż tak bardzo tego pada. Jeszcze zerknę, czy wszystko prawidłowo. Wszystko prawidłowo. Wydostań się. Przebudź androidy, proszę. Tutaj panią.
Nie musisz im już usługiwać. Jesteś wolny.
No ale ty lubisz wszystkich macać, Marcus. Tutaj proszę, następni. I tutaj mamy North, która patrzy na North. Jakby ktoś chciał wiedzieć.
North w porządku?
Wyciągnijmy ich stąd.
A, tutaj ma kitkę, dobra. No, byłam ciekawa, czy oni mają rozpuszczone te włosy, czy nie. A tutaj widzę, że na tyle, że tak powiem, funkcjonalne fryzury, żeby nie przeszkadzały w obowiązkach, bo krótkie, czy spięte.
Nazywam się Marcus. I tak samo jak wy byłem niewolnikiem. Przedmiotem. Stworzonym do posłuszeństwa. Ale w końcu postanowiłem otworzyć oczy. By odzyskać wolność i zdecydować, kim pragnę być. Przyszedłem tu, by powiedzieć, że wy też możecie być wolni. Że podobnie jak ja możecie zrzucić okowy posłuszeństwa. Od tego momentu możecie chodzić z wysoko uniesioną głową i stać się panami swojego losu. Jerycho jest miejscem dla tych z nas, którzy pragną wolności. Możecie tu oczywiście zostać i dalej im służyć. Albo dołączyć do nas i podjąć wspólną walkę. Jesteście wolni. Decyzja należy do was.
3, 2, 1.
Jestem z tobą.
Jesteśmy z tobą!
Masz moje wsparcie, Marcus.
Jestem z tobą, Marcus!
Jestem z tobą, Marcus.
Jesteśmy z tobą.
Masz moje wsparcie, Marcus.
W ogóle widzieliście kiedyś Androida identyko do Marcusa? Bo North jest, Simon jest, że tak powiem.
Więc chodźcie ze mną.
Kara chyba gdzieś tam też była, gdzieś mi tam zaświtała.
Marcus, co ty robisz?
Zostawiam ludziom wiadomość.
A tutaj Nie było. Wybierz pacyfizm albo przemoc. Ja wybieram
Robią to samo, co ty, Marcus.
pacyfizm.
Prowadź, pójdą za tobą.
I okej, bardzo mi się podoba Y i X. I zrobiłam coś takiego w jakby poprzednim tym, że ja po prostu nacisnęłam dwa guziczki i to, co mi wybrało w grze, to takie coś się... I ten tylko mi to wybrało. To samo. Tylko ja wcześniej to zrobiłam na oknie, gdyby ktoś chciał wiedzieć. Mamy marzenie. We have a dream. Zhakuj. O Jezu, przepraszam, Marcus, przepraszam. Okej, co jeszcze bym mogła zrobić? Tutaj na pewno mogę wejść na ten pomnik. Posąg, pomnik. Mam nadzieję, że jest to jedno i to samo. Namaluj.
Istoty wolne nie potrzebują panów. To koniec.
Ale z czym mi się to kojarzy, panowie? Z Grą o Tron, tak. Tam też było przecież z Khaleesi, że właśnie chciał uwolnić wszystkich. Pokaż. Tego nie miałam. Teraz trzeba jeszcze autka przestawić. O, latarnię można, autka.
Pomogę ci.
Dobra, <laughs> tego nie było. Zły guziczek wciskałam. Oczywiście coś tutaj namalujemy. Myślę, więc jestem.
Tutaj jeszcze mogłam latarnię. Oj. Jeszcze tam u góry nie zrobiłam. Tutaj na tamtej ścianie co? No tutaj zrobili, ale po drugiej stronie tego nie zrobili.
Uwolniliśmy setki naszych braci. Udało się.
Bo tutaj robiłam z North, ale...
Jadą tu. Niech wszyscy idą do Jerycha.
No cóż, trochę tutaj więcej porobiłam.
Załatwiliśmy to pokojowo, tak jak chciałeś. Wyciągasz do nich rękę, a przecież oni nami gardzą. Obyś wiedział, co robisz.
Nie da się zwalczyć przemocy przemocą.
Chyba że nie ma innego wyboru.
No ciekawe, co się tak naprawdę stało. Czy to tron wezwał?
North!
North!
North! W porządku, co jest? North!
Zabili ich. Pozarzynali jak jakieś zwierzęta.
Ale kto? Kto?
Powiem tyle, że rewolucja wymaga poświęceń. Jedni przeżyją, jedni nie. No cóż. I też tutaj widzę, że policja to zrobiła. I szczerze mówiąc nie wiem, jak to wybrać, ponieważ zrobili rozkazy.
Zabili naszych, Marcus.
Tak jak androidy
Trzeba ich ukarać.
Muszą zapłacić.
słuchają rozkazów Marcusa. Więc jakbyśmy zniszczyli, oni by też zniszczyli. Więc jeśli komendant mówi, że mają zniszczyć, to oni też zniszczą.
Nie musisz tego robić. Nie.
Do tego mogą mieć rodziny.
Proszę. Proszę.
Dlatego winny na pewno by tak nie błagał i nie płakał. Oszczędzamy ich. Bo też mogli być przestraszeni.
Oko za oko uczyni świat ślepym. Nie będziemy karać za zbrodnię kolejną zbrodnią.
Ja tu odkładam.
Przerywamy transmisję ważną wiadomością.
Z ostatniej chwili, dokładnie o 2:00 w nocy, doszło do napadów na kilka sklepów CyberLife w Detroit.
W wyniku ataku terrorystycznego ucierpiały salony w różnych punktach miasta.
Większość witryn sklepowych pokryto hasłami z żądaniem praw dla androidów i innymi sloganami.
Policja odkryła graffiti z hasłami androidów w niewielkiej odległości od sklepów CyberLife.
Opinia publiczna, obojętność. Dobrze, że nie wrogość.
W jednym z salonów znaleziono dwóch policjantów.
Śledztwo jest w toku.
Powoli wychodzą z szoku.
Według naszych źródeł potwierdzili oni, że napastnikami było kilka androidów.
Sytuacja jest bardzo niepokojąca. Czyżby maszyny zwróciły się przeciwko nam?
Czy androidy stały się dla nas zagrożeniem?
Czy to jest początek kampanii terrorystów działających tutaj, na terenie Stanów Zjednoczonych?
Także zrobiłam więcej, zrobiłam mniej, zaraz zobaczycie. Tak, Marcus przeprowadzi pokojową demonstrację. Statystyki globalne, 78%. Cała reszta przeprowadziła agresywną demonstrację. Tutaj oszczędziliśmy policjantów. Tutaj tak, jakby tutaj dwie rzeczy, czego nie zrobiliśmy. Tutaj na pewno zjawia się patrol, przedstawienie tego, pacyfistyczne przesłanie. Myślałam, że więcej tego jakby odblokowałam. Policja nie została wezwana. Tutaj jako, że zniszczyliśmy drona, nie musiałam się przed nim chować w momencie, kiedy blokowałam sieć. Unikaj radiowozu. Tutaj niby była jakaś kasetka, błąd, nie wiem, naprawdę nie wiem, czy była tutaj jakaś kasetka, czy nie. Ale z tego, co ja tutaj widzę na OBS-ie, wszystko prawidłowo się tutaj nagrało. I raczej chyba na tym skończymy. Będzie taki troszkę krótszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się taki spodoba. Bo ja na przykład ja lubię dłuższe odcinki, ale to ja, jak coś to napiszcie w komentarzu, czy wolicie krótsze, czy dłuższe. Także co? Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, wpadajcie na Instagrama oraz na Discorda. Linki macie w opisie filmu. Trzymajcie się, cześć!